Gdziekolwiek jesteście, dajcie głośniej. Na zegarach osiemnasta to są fakty w R M F F M i ponownie w studiu Karolina Michalik. Słuchamy.
Ponad piętnaście procent badanych mieszkańców zachodniopomorskiego przeszło już COVID dziewiętnaście, nawet o tym nie wiedząc. Takie są wstępne wyniki badań przesiewowych. A w faktach także kłopoty Huty Częstochowa, która straciła dotychczasowego dzierżawcę. Skąd ta decyzja i co oznacza? Posłuchajcie relacji naszego reportera. A gościem popołudniowej rozmowy w R M F F M będzie prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak. Są już wstępne wyniki prowadzonych w zachodniopomorskim badań przesiewowych na obecność przeciwciał w kierunku koronawirusa SARS-CoV dwa. Ponad piętnaście procent z przebadanych dotąd osób przeszło zakażenie i nawet o tym nie wiedziało. Więcej informacji na ten temat ma nasza reporterka Aneta Łuczkowska. Aneto, co jeszcze mówią te wstępne wyniki?
Test na przeciwciała w kierunku koronawirusa dał wynik dodatni niemal u co piątej osoby przebadanej w ciągu pierwszych tygodni programu. Ponad piętnaście procent przebadanych miało tak zwane przeciwciała późne, świadczące o przebytej chorobie i nabytej odporności. U kolejnych trzech procent test wykazał obecność wczesnych przeciwciał.
To oznacza, że te osoby były aktywnie zakażone bezobjawowo.
Mówi Natalia Cistowska, rzecznik Szpitala Wojewódzkiego w Szczecinie. W programie ma wziąć udział pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców zachodniopomorskiego, którzy nie mieli dotąd objawów zakażenia koronawirusem. Są jeszcze wolne miejsca.
W siedemdziesięciu szpitalach w Wielkiej Brytanii rozpoczęły się dziś szczepienia na koronawirusa. W drugiej kolejności przeprowadzane będą w specjalnych, pozaszpitalnych ośrodkach i przychodniach zdrowia. Szczegóły ma dla Was nasz korespondent Bogdan Frymorgen.
Każdy szpital otrzymał dokładnie dziewięćset siedemdziesiąt pięć opakowań produktu Pfizera. W każdym dziennie zaszczepionych zostanie średnio dwieście osób, co w skali całego kraju daje około piętnastu tysięcy. Łatwo sobie wyobrazić, przed jak olbrzymim wyzwaniem stoi brytyjska służba zdrowia. Na początku zaszczepione zostaną osoby najbardziej zagrożone, pracownicy służby zdrowia i personel domów opieki. Wiadomo też, że brytyjska królowa Elżbieta druga i jej mąż książę Filip także przyjmą szczepionkę. Monarchini ma dziewięćdziesiąt cztery lata, a książę jest od niej o pięć lat starszy. Poddani dowiedzą się o tym dopiero po fakcie.
Huta Częstochowa straciła dotychczasowego dzierżawcę. Taką decyzję podjął syndyk. Jednocześnie rozpoczęły się rozmowy z ewentualnym nowym dzierżawcą zakładu. Nasz reporter Marcin Buczek zna szczegóły. Marcinie, skąd taka nagła decyzja?
Chodzi między innymi o niewywiązywanie się ze zobowiązań oraz rosnące zadłużenie. Przedstawiciele dotychczasowego dzierżawcy musieli opuścić zakład niezwłocznie. Sytuacja huty systematycznie się pogarszała. Nie było produkcji, dostarczana do zakładu energia wystarczała jedynie na podtrzymywanie pracy urządzeń, a w ubiegłym miesiącu pensje wypłacano w ratach. Teraz załoga jest na tak zwanym postojowym. Na razie nie sposób określić, kiedy ewentualny nowy dzierżawca byłby w stanie wznowić produkcję.
Obecne zawirowania nie wpływają na rozstrzygnięcie trzeciego już przetargu na sprzedaż zakładu. Jak informowaliśmy, sąd w Częstochowie zdecydował, że ma to nastąpić w styczniu przyszłego roku.
Tylko osiem procent firm planuje w ciągu najbliższego półrocza zwalnianie pracowników. Równocześnie aż siedemnaście procent firm chce zatrudniać. Tak wynika z najnowszego raportu Biura Pośrednictwa Pracy Randstad. A Krzysztof Berenda teraz w faktach. Krzysztofie, gdzie jest najgorzej, a gdzie najlepiej?
Patrząc geograficznie, to największa chęć zatrudniania nowych pracowników jest w centrum kraju i na południu, zwłaszcza na tym zachodnim południu. Najgorzej natomiast jest na wschodzie kraju, szczególnie na Podkarpaciu i Lubelszczyźnie. Tam zwolnień ma być najwięcej. Warto popatrzeć też na podział branżowy. Zwolnienia zapowiada przede wszystkim branża usługowa, na przykład gastronomia, ale także instytucje finansowe, czyli banki i firmy doradcze. Z drugiej strony zatrudniać chcą budownictwo i przemysł.
Przemysł to jest ten sektor, który faktycznie poza pewnymi zakłóceniami związanymi chociażby z łańcuchem dostaw i zakłócaniem, zakłóceniem łańcucha dostaw, on funkcjonował niemal nieprzerwanie w tym okresie.
Mówi autor badania Mateusz Żydek. Na koniec dobra wiadomość. Na najbliższe półrocze aż szesnaście procent firm zapowiada podwyżki pensji. O obniżkach myśli jedynie trzy procent przedsiębiorców.
Branża turystyczna obawia się, że w przyszłym roku Polacy mogą mieć mniej zasobne portfele, a co za tym idzie, mniej osób będzie stać na wypoczynek. Rok temu hotele prześcigały się w ofertach świątecznego wypoczynku, teraz stoją zamknięte.
Dzisiaj na Mazurach sztorm. To są także w tej chwili burzliwe chwile dla wszystkich hotelarzy i gastronomów, którzy prowadzą tutaj na co dzień swoją działalność. Mikołajki właściwie zupełnie opustoszały. My oczywiście również mamy obawy o to, czy na pewno w przyszłym roku i w przyszłym sezonie letnim Polacy, ludzie będą mieć tak samo obfite budżety do tego, żeby móc przeznaczyć te pieniądze na wypoczynek, na turystykę i móc do nas przyjechać. Obawiamy się, że po tym okresie pandemii wszyscy jak gdyby będziemy musieli trochę zacisnąć pasa.
Z Joanną Durkiewicz z wioski żeglarskiej w Mikołajkach rozmawiał nasz reporter Piotr Bułakowski. Nawet o rok opóźni się budowa drogi ekspresowej S siedem pomiędzy Warszawą a Krakowem. Małopolski Oddział Generalnej Dyrekcji zerwał umowę z wykonawcą jednego z odcinków. Szczegóły zna nasz reporter Marek Wiosło.
Chodzi o osiemnastokilometrowy odcinek pomiędzy węzłami Widoma a Kraków Nowa Huta. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad uznała, że wykonawca tego odcinka, włoska grupa WeBuild, od sierpnia wciąż prowadziła tylko prace przygotowawcze. Nie przedstawiono żadnego harmonogramu robót, nie zaczęto też jakichkolwiek prac drogowych i mostowych. Nowy przetarg może zostać rozpisany jeszcze w tym roku, ale to i tak już oznacza opóźnienie budowy prawie o rok. Pierwotnie trasa miała być oddana do użytku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Francuskie władze rozważają utrzymanie lockdownu w grudniu oraz wprowadzenie godziny policyjnej i zakazu podróżowania pomiędzy regionami. Spowodowane jest to niewystarczającym według rządu spadkiem dobowej liczby nowych zakażeń koronawirusem.
Według źródeł rządowych cytowanych przez francuskie media rozważane jest między innymi wprowadzenie od piętnastego grudnia godziny policyjnej, która mogłaby obowiązywać każdego dnia już od godziny dziewiętnastej lub wręcz siedemnastej.
Miałaby ona obowiązywać nawet w Sylwestra. Wbrew wcześniejszym zapowiedziom prezydenta Macrona rozważane jest utrzymanie częściowego lockdownu do świąt Bożego Narodzenia. Decyzje mają zapaść na zwołanej przez szefa państwa jutrzejszej naradzie Rady Obrony Narodowej.
Informował nasz korespondent Marek Gładysz. A teraz przenosimy się do studia w Warszawie i łączymy z naszym dziennikarzem Pawłem Bolinowskim. Witamy. Pawle? Chyba mamy jakiś problem techniczny na łączach. Oczywiście z Pawłem spróbujemy się jeszcze połączyć w kolejnych faktach. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Ty, ty i ty też. Wszyscy jesteście u Mikołaja.